Co to jest bliźniaczy płomień i jak sobie poradzić, jak przyjdzie separacja? Zazwyczaj jest separacja po spotkaniu. Jak spotkacie bliźniaczego płomienia, jak jesteście przebudzeni, to nie, w sumie nie wiem, jak to jest, jak jesteście przebudzeni. Ja jak spotkałem swojego, to mi się przebudziło kundalini. W sumie nie wiedziałem, o co chodzi. Na początku myślałem, że zwariowałem. Jakieś światła w głowie, coś. Mówię, co chodzi? To teraz będę musiał iść do lekarza. A wcześniej tylko czytałem o prawie przyciągania w sumie. Tak, no ale dobra. No i po spotkaniu od razu przeszło do separacji. Ja byłem goniącym, a mój twin uciekającym. I też sobie nie radziłem na początku z tym, nawet nie wiedziałem, o co chodzi. Co to jest w ogóle bliźniaczy płomień, nie wiedziałem, o co chodzi. Wiedziałem tylko, co czułem. I to mi nie dawało spokoju, chciałem to sprawdzić. A ona uciekała. Tak. Później dopiero zacząłem czytać. To na Facebooku mi wystawiła zdjęcie. This is chance, this is love. No i tak zacząłem się rozwijać duchowo. Tak? Ale ta separacja na początku to było takie ciśnienie w głowie, muszę coś jej napisać, muszę coś zrobić. To było trudne, bardzo trudne. Także nagrywam ten film, żeby was uspokoić, że nie ma co się denerwować, nie ma co się martwić. Po prostu musicie się zacząć rozwijać duchowo, otworzyć swoje serce na miłość, <clears throat> pozbyć się negatywów, przejmowania się, stresu, negatywnych emocji wszystkich, tak? No i jak będziecie gotowi, to wszechświat was połączy, tak? Także powodzenia wam życzę w rozwoju duchowym. Do zobaczenia.